Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Single. Skoro dzisiaj temat odcinka to yy, różowy flaming, to zmienię se... Czekaj, bardziej na różowy, żeby... O, to zmienię se lampeczkę na różowy, moi drodzy, i dzisiaj będziemy sobie robić różowego flaminga do naszego, przepraszam bardzo, ogrodu. Także mm, potrzebuję przede wszystkim zrobić sobie porządek w ekwipunku. Tutaj poprzedni odcinek zrobiliśmy sobie budę dla Mikiego oraz Kiary. I słuchajcie, generalnie taka, taka, taka śmieszna ciekawostka, że jak dobrze pójdzie, bo to jest odcinek w tym momencie czterysta ósmy, tak? czterysta ósmy. Jeżeli nagram jeszcze po tym odcinku co najmniej jeden, a najlepiej dwa odcinki, to wyjdzie na to, że jednego dnia ljay nagrał jedną czwartą maratonu. A to jest bardzo dobra dla mnie informacja, szczególnie, że tak jak mówiłem w poniedziałek oraz we wtorek, no będziemy mieli troszeczkę zapierdzielu w innej materii, że tak powiem, więc robię co tylko w mojej mocy, żeby zrobić sobie tak duży e, zapas materiałów, przynajmniej z tego jednego kanału, tak, e, żeby móc później sobie tutaj, wiadomo, załatwiać te wszystkie rzeczy w międzyczasie, tak, więc jakby to nie jest tak, że sobie będę bimbał czy odpoczywał, tylko po prostu będę załatwiał co innego, ale mam nadzieję, że generalnie maratonik wam się podoba, bo minusem tego jest to, że nie mogę w żaden sposób się odnosić jakby do komentarzy, ponieważ nagrywam to naprawdę takim, można by powiedzieć, hurtem, takim, takim ciurkiem, wiesz, że lecę, po prostu lecę, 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 jak taki automat, można by powiedzieć, e, troszeczkę, ale no to wszystko dlatego, że chcę po prostu nagrać maksymalnie dużo materiałów, żeby naprawdę nie było potem problemu, że nie wiem, że nagle tych odcinków nie będzie czy coś, więc wolę, jak się czuję w miarę okej, nagrać więcej odcinków i będzie spoko. Dobra, czy ja mam w ogóle różowy konkret? Pytanie. Mm, tu mamy fiolet, tu mamy różowy. Mało tego różowego jest, potrzebuję na pewno też jeszcze czarnego, którego z tego co widzę nie mam. Chociaż ja go miałem ostatnio, jak budowałem tam e, tego mojego... A nie, zużyłem go całego, no tak. Więc trzeba by było w takim razie... O, mam dwa tutaj czarne te. No mało czarnego barwnika mam, niestety, to już widzę. Mm, z tego będzie... Ale w sumie za dużo czarnego nie potrzebuję. Potrzebuję dosłownie kilku bloków, potrzebuję też białego. E, tylko kilku bloków, bo resztę będzie wszystko różowe. To będzie różowiutki flaming. Mam mniej więcej odpalonego tutaj takiego pixel arta, żeby sobie mniej więcej na niego spoglądać, gdy będę właśnie budował naszego tutaj flaminga. Także mam nadzieję, że jakoś damy radę. Przede wszystkim potrzebuję, moi drodzy, łopaty. I łopaty, chociażby tej łopaty, bo ta jest... W sumie dojedźmy tą łopatę do końca, ona jeszcze trochę ma wytrzymałości, więc czemu by nie? Bo i tak chyba naprawić nie mogę, z tego co pamiętam, ona już jest zjechana tak bardzo, że, że już się nie da bardziej. No i potrzebuję jeszcze, jeszcze, jeszcze właśnie piasku i gravelu w ogóle, żeby zrobić tak naprawdę właśnie concrete, tak?
Z tym, że czy ja mam jeszcze tutaj, mam na szczęście gravelu i piasku, dobra, chociaż ten jeden stack. Em, także zróbmy sobie czarnego, mamy tutaj szesnaście sztuk, dobra. I czy ja będę miał tutaj różowy barwnik? Powinienem mieć, o ile się nie mylę, także zaraz go sobie tutaj skombinujemy. Czekajcie, czekajcie, tu mam czerwony, to na pewno, tu mam jeden różowy, spoko. E, z tego będziemy mieli biały, dobra, to zaraz sobie różowego barwnika zrobimy. Alright, dziesięć, nie... A, czekaj, bo tu dziesięć sztuk, dobra, nieważne, nieważne. Kiara znowu tam szczeka. Patty już idzie jej wpierdzielić normalnie, no żartuję. Nigdy, nigdy, yy, przenigdy, i to mówię teraz, żebyście kuwa mnie zrozumieli, yy, nie bijemy psów. Nie, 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 nie. Psa nie, wy, nie wyuczysz jakiegokolwiek zachowania biciem go. Yy, w ten sposób on się może tylko i wyłącznie ciebie bać, a nie się czegoś nauczyć. Jeżeli chcesz czegoś nauczyć psa, to musisz mówić po prostu normalnie, zdecydowanie, żeby on wiedział, kiedy na przykład robi dobrze, a kiedy robi źle. A nie drzeć mordę na przykład na niego, bo jakby pies to jest jak takie małe dziecko, tak? Jakby e, pieski nawet, że mają po dwa lata w sumie już, no to mają taki umysł dziecka. Więc e, jakby krzyczenie na nie nie da za dużych efektów, bo po prostu nie będą wiedziały, o co chodzi, a mogą się właśnie tylko i wyłącznie przestraszyć w pewnym sensie. Więc jakby tutaj najlepszą metodą jest jednak e, ogarnięcie takiego, powiedzmy, stanowczego, aczkolwiek spokojnego tonu, rozkazującego w pewnym sensie, żeby e, pies wiedział, że ty jesteś na przykład zły i w ogóle. W ogóle strasznie się cały czas świecę. Nie jestem tutaj spocony na, na, na czole, ale jakoś tak się świecę, nie? Muszę sobie jakiegoś, nie wiem, pudru na, nakupić czy coś, żeby się tak nie świecić brzydko, no. No widzisz, no to kurde, chcę se profesjonalnie ponagrywać i nie mogę. Ehm, no ale fajnie, zrobimy sobie tego flaminga. Wydaje mi się, że powinienem się w te dwadzieścia minut wyrobić z tym odcinkiem. E, I będziemy sobie mogli wtedy polecić ewentualnie jeszcze z następnym, bo tak jak mówiłem, chciałbym sobie nagrać jeszcze ten jeden, właśnie ten obecny i jeszcze następny odcinek, to by był wtedy czterysta dziewiąty, e, bo ogólnie odcinków ma być e, czterysta czterdzieści cztery jako koniec maratonu, tak? czterysta czterdziesty czwarty prawdopodobnie nagram sobie, wiecie, tak wtedy oddzielnie, bo on będzie dosyć długi, taki bardzo pogadankowy. E, a, dirta nie wziąłem. E, a te będą takie, e, wiecie, budowane i tak dalej, więc tutaj no, jest troszeczkę e, mieszanego tego wszystkiego. Gdzie ja mam dirt? A, dirt mam pewnie tam na górze. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Ogarniemy, ogarniemy. E, teraz tylko pytanie, czy ja tu będę jeszcze coś dodatkowo potrzebował? Nie wiem. Piesełki ładnie sobie tutaj siedzą. Nie no, po prostu jestem tak dumny z tej budy, bo brakowało mi czegoś w tym miejscu, tak? Tu jeszcze wiadomo, te ścieżki można porobić i tak dalej, bo chciałbym jakoś w pewien sposób połączyć to, co będzie tutaj za jakby domem, żeby były te ścieżki. Także zobaczymy, jak to mniej więcej potem wyjdzie. Dobra, dirt sobie weźmiemy w razie czego więcej. No i dobra, to jest wszystko. A, i jeszcze tylko, chociaż tam tabliczkę mam. Dobra, tabliczkę mam.
I flaminga wtedy jak sobie zrobimy, to podpiszemy sobie ten projekt jednym z ników. Tam budę też mógłbym teoretycznie podpisać, że to jest na tyle mały projekt i taki mm, bardziej zrobiony właśnie pod, pod piesełki, że postanowiłem, że go nie będę w żaden sposób podpisał, bo trochę bez sensu by to było. Ehm, dobra, no to lecimy sobie, ja będę sobie dosłownie odwzorowywał tak jak to widzę e, na obrazku e, po boku. Także lecimy sobie tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze pięć. No już kurna mi nie wyszło. E, pięć, dobra. Teraz tak, na trzeciej wysokości tutaj mamy w ten sposób zrobione. Mówię, ja, się, ja odwzorowuję autentycznie e, takiego pixel arta, którego, którego znalazłem na necie, także wiedziałem, że będę miał problemy z e, robieniem flaminga, dlatego postanowiłem od razu sobie w ten sposób e, zadziałać. I to będzie właśnie taki pixel artowy e, flaming. Myślę, że będzie i tak wyglądał spoko. Dwa z tyłu i teraz tutaj i jeszcze jedno tutaj. Teraz tutaj i tutaj skos. Teraz kolejny skos. Teraz tu jest na trzy wysokości, czyli tak. Teraz jest tutaj skos. E, tutaj znowu jest skos i do góry. Dobra, teraz mamy na trzy. Super, teraz mamy... Czekajcie. Tutaj na trzy się zgadza, tutaj na trzy, dobra. Eee, tu trzeba to zakryć. Jak to tutaj jest? Czekaj, jak to jest to tutaj. Tu jak jest głowa, nie? Głowa. Obok tego tutaj jest, czyli to musi być w ten sposób i w ten sposób. I tutaj. Czyli wtedy tu mamy przestrzeń i tu mamy tą przestrzeń, a tu jest wtedy jakby zrobiona taka dupka, nie? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Mm, tutaj jest na raz, dwa, trzy do góry. Dobra, mamy to. Mamy kształt zrobiony flaminga. Teraz go trzeba tylko tutaj e, zapełnić, tylko nie dosięgam. E. Dobra, dobra, dobra. Tutaj zostawiamy puste oczywiście. Teraz lecimy do góry. I teraz tak, tu było na trzy, to jest to. I teraz tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, czyli tak, dwa, trzy, cztery. Tu będzie na górze. Mam nadzieję, że mi różowy... Nie, starczy mi różowego, na spokojnie. Jeszcze go potem pogrubimy. E, dwa, trzy. Tutaj i tutaj. Teraz e, tu będziemy musieli sobie zejść w dół. Czekajcie. I tutaj zrobić sobie biały jako, jako nosek. Teraz jeszcze dalej i tutaj robimy czarne. Tak. Hmm, tutaj robimy różowe dwa. Tu zapełniamy. Tutaj, tu ma być oko, superancko. I to byśmy mieli wtedy gotowe. I teraz, tak jak ja mówiłem, po, pogrubimy to sobie w pewnym sensie, czyli damy sobie Tutaj. Eee, czekajcie. Żeby tak jakoś to mniej więcej wyglądało, nie? Tutaj wtedy będzie. Czyli tylko tułów po prostu, żeby to jakoś pogrubić, nie? Tutaj, tutaj. Okej, czekaj, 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 tutaj, tutaj. Tu może nie, bo tutaj będzie, o, i wtedy będzie fajnie to, myślę, pogrubione, jak się zrobi, czyli tutaj pogrubimy wszystko. Można ewentualnie później tu jeszcze zrobić cały taki, wiesz, e, całe takie piórka, nie? Ewentualnie główkę też byśmy mogli pogrubić, ale zostawimy po prostu, żeby to było jako taki, e, wiecie, jako taki posąg właśnie typowo. E, bo mniej więcej no, w te-, ten sposób miało to wyglądać właśnie, żeby to był taki posąg. Czekajcie, poskładajmy sobie to, ale mieć dobrze taką łopatę bez kitu, że ja ostatnio bez tej łopaty. Dobra, ładnie to bardzo wygląda. Teraz jeszcze z drugiej strony tylko sobie zróbmy. Tu można zrobić tak. W ten sposób. Tu się będzie wszystko zgadzało. Tu się zgadza. Tu można zrobić na górze faktycznie, żeby to, e, było w ten sposób zrobione. Także tutaj już dopracowuję po swojemu ten, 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 ten design, czyli tutaj jeszcze, żeby sobie było. E, chyba tak będzie ok. Dobra. No i tutaj więcej już nie będziemy poszerzać. Tu będzie tylko w ten sposób poszerzone tak, e, sam tułów, nie? Z drugiej strony musimy zrobić to samo. Czyli, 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 czyli tutaj, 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 tutaj. Okej. A tutaj, tutaj. Chyba tak jest okej. Zaraz sprawdzę, bo nawet, bo nawet nie wiem. Moje postrzeganie może być już różne w sumie o tej godzinie, bo dosyć późno nagrywam. Eee, czekaj, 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 czekaj. Tu jest dobrze. Tu jest na skosy. Dobra, chyba jest git. Ale wygląda kozak ten flaming. Kurde. Powiem szczerze. Tylko jeszcze by go trzeba było trochę oświetlić. Eee, zaraz to oczywiście zrobimy. Powiem wam szczerze, no wyszedł, wyszedł super ten flaming. Nie spodziewałem się, że tak fajnie wyjdzie. Aż se kurna zrobię screena normalnie. O, proszę bardzo. I flaminguś jest. Macie, o której godzinie nagrywam. I którego dnia. W sumie to też macie potwierdzenie, że, nag-, że nagrywam to wszystko jednego dnia, nie? Tylko w jakimś tam przedziale czasowym. Także nieźle, nieźle myślę. Dobra. Eee, czekajcie. Dobra, potrzebowałbym... Tutaj nie mam tego. E, glowstone'a chyba byśmy wzięli sobie. Wiecie, gdzie byśmy go dali sobie? Tam w środku. E, ponieważ tam jest taka przestrzeń jedna fajna. <laughs> Tu jest nasz kartografer. Siema. Ty, ja mu tu miałem dać szybę, zapomniałem. Ty, przecież ten mały zombie może przejść. O kurna. Zapomniałem, czekaj. E, Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Zapomniałem o tym, dobra, to zaraz to zrobimy. E, jednego tego glowstone'a można mu tam po prostu dać, bo nigdzie indziej tak naprawdę nie będzie pasować, e, więc nie będę kombinować, a tobie tutaj dam szybę, żeby ci... O, dokładnie, dzień dobry. Czy tutaj też mogą wejść, wiadomo, te jakieś tam niebezpieczne villagery, bla, bla, bla i w ogóle, ale to już tam... To już tam, wiesz, to już nieważne. Chociaż w sumie z drugiej strony, jak tu jesteśmy, to zaraz sobie jeszcze go zabezpieczymy bardziej, żeby tutaj nie było sytuacji, że, że ktoś tam przejdzie, żeby był do niego dostęp, ale wiesz, żeby nikt tam nie mógł typowo tak jakby przejść. Dobra, nie no, powiem wam szczerze, wygląda kozak. Tu mamy tego krasnala ogrodowego, tu mamy flamingo, jeszcze po-, powstanie parę innych fajnych projektów, jak jeszcze zrobimy tutaj, wiecie, jakieś te ścieżki i tym podobne. Już mam pomysł na budowlę, która będzie tutaj, w centrum. Bardzo możliwe, że jeszcze troszeczkę tutaj, e, skosimy terenu, tutaj wyrównamy, żeby tu było więcej przestrzeni. E, i to centrum, e, tego naszego ogrodu będzie, będzie kozak. To, to, to wam mówię, że będzie kozak. Okej, i tutaj damy sobie właśnie oświetlone. No i superancko, moi drodzy. Teraz ja sobie tylko muszę zobaczyć, e, komu przypadnie, e, projekcik, bo ten projekt mogę już jak najbardziej sobie tutaj, e, podpisać. Tutaj by się przydało też oświetlić to dodatkowo, ale na razie po prostu będzie podpisane w tym miejscu, także potrzebuję albo w tym, albo na nodze, też, też może być. Dobra, czekajcie, polecimy sobie do magazynu i zobaczymy po prostu pierwszą, pierwszą lepszą osobę, która po prostu miała typowo wygrać projekt. Eee, także tak jak mówiłem, z jednej strony lubię, jak ludzie dają mi te pomysły, ale z drugiej strony lubię mieć trochę takich, e, ludzi pozapisywanych, wiecie, tak, e, którzy nie chcą nic konkretnego. Teraz próbuję sobie przypomnieć, która po kolei było. Tutaj dla Pretty Psycho już mamy zrobione, więc to sobie odznaczę. E, skrzyni jeszcze nie ma. E, tu jest najnowszy, to było. Te były pierwsze. E, Vero sobie zapiszemy tutaj. Jako, jako flaming. Myślę, że będzie pasować, no bo to tylko kobita, różowy kolor, wiesz, to niech będzie. Myślę, że, że tak będzie pasować. Dobra, czyli i, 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 i. Wyobrażacie sobie, jak to wszystko będzie zrobione? Mówię, tu trzeba to tylko troszeczkę wyrównać i będzie kozak. Będzie po prostu kozak. Dobra, i tutaj sobie zapiszemy w tym miejscu. Będzie flamingo imienia Vero. Proszę bardzo, mamy to. Elegancko, nie no, naprawdę. Przyznajcie, flaming wyszedł spoko. Tylko dlatego, że zrobiłem go z pixel arta, co prawda, bo sam bym pewnie tak kształtu fajnie nie zrobił. Pewnie bym zrobił jeszcze większy projekt i by mi nie do końca się podobał. A wyszła wielkość taka odpowiednia. Taka, że widać ten projekt, ale nie jest to jakieś takie, wiecie, super przesadzone, nie? E, także już wam pokazuję, jak to mniej więcej by trzeba było zrobić, bo ten projekt główny miał być tutaj gdzieś, tak, fontanna, jako fontanna, tak? A tutaj co miało być? Fonta- A, ta taka inna fontanna, dobra. E, to teraz tak, robimy sobie tutaj e, troszeczkę porządku. Dojedziemy tą łopatę przy okazji do końca, bo tak jak mówiłem, nie mogę jej naprawić, więc od razu to sobie to wykorzystamy.
Tutaj jeszcze, dobra. Dawaj, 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 dawaj. I już wam mówię, co tutaj powstanie. Co ja tutaj chcę zrobić. Chciałbym tutaj zrobić e, taką jakby półkopułę, bo kopułą tego typu, chociaż w sumie to można nazwać kopułą. Generalnie to będzie coś takiego, że dookoła e, tej budowli, e, to, będą, to będzie na takich filarach, będzie taka właśnie kopuła postawiona, czy coś takiego. W środku będzie można dać na przykład jakiegoś tam, nie wiem, e, kwiatka specjalnego podpisanego właśnie na przykład nickiem jednego z ludzi, e, dla których tutaj właśnie na przykład bym robił jakiś projekt. I tutaj mniej więcej tyle przestrzeni bym potrzebował. Tutaj jeszcze będę potrzebował trochę więcej, ale tutaj sobie zaznaczmy tak mniej więcej środek. No powiedzmy, że tak tutaj, nie? Czyli to by była taka e, kopuła e, z kwiatami. Coś w tym stylu, tak? Czy z krzakami. <laughs> Ale wiecie, o co chodzi. Mniej więcej. E, I teraz tutaj sobie byśmy musieli to jeszcze zategować trochę, żeby było więcej przestrzeni, ponieważ chciałbym, żeby to był taki, wiecie, w miarę fajnie zrobiony mm, okrąg, więc tutaj ta cała przestrzeń będzie musiała być zabudowana. Tak jak mówiłem, że nie chcę za bardzo tutaj ingerować w tą, w tą, w tą, w tą, tą płaszczyznę, tak będę musiał troszeczkę niestety się tutaj tym pobawić, ponieważ mam taki konkretny pomysł co do tego, więc jeżeli już mam konkretny pomysł, to mogę sobie parę tych elementów tutaj zrobić i będzie, myślę, będzie, myślę, dobrze. E, teraz tak, co ja będę potrzebował e, na następny odcinek, próbuję sobie kminić. Na pewno będę potrzebował dużo liści, więc bardzo możliwe, że sobie też polecimy na odcinku i będziemy ogarniać te liście. E, projektować sobie właśnie samą kopułę. Potem następny odcinek na przykład można by było, jak już ta kopuła będzie troszeczkę bardziej wyglądać, że tak powiem. Tu jeszcze będę musiał trochę tego terenu zabudować, czyli zrobić sobie coś takiego, o. Dokładnie. Tak, żeby sobie było trochę takie, wiecie, równo, trochę nierówno, o. I tu wszystko trzeba jeszcze za, zadyrtować, że tak powiem. Tylko tutaj, a dobra, mam jeszcze trochę dyrtu, to, to sobie poszalejemy, wiecie. Warto jest czasami wyrównać jakiś teren, żeby, znaczy w sensie wykopać jakiś teren, żeby go wyrównać, bo potem masz dirtu i możesz sobie e, równać inny teren, <laughs> ale dirtem, zalepiając go. Wiesz, o co chodzi, nie? Rozumiesz. Rozumiesz, o co chodzi, nie? Jakby wiesz, do czego piję. Dobra, tu sobie wszystko zalepiamy, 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 zalepiamy. Ale musicie przyznać, że ljay to wytrwały jest, nie? Wytrwały jest, nie ma. Nie ma to tamto, nie ma, że boli, jak maraton się kurna zrobiło, to trzeba go jakoś kurde pocisnąć, nie? Mam tylko nadzieję, że mi gardło wytrzyma. To jest jedyne, czego ja się boję. Serio, naprawdę. Jakby nie boję się niczego w tym maratonie poza tym, że mi gardło wysiądzie. Ale dam radę.
Postaram się gadać mniej między live'ami i w ogóle. <laughs> Dobra, mamy teraz dużą przestrzeń. Teraz trzeba mniej więcej zobaczyć, ile tutaj jest kratek, bo tak jak mamy centrum, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście. Dobra, okej. Tutaj na pewno też będziemy mieli więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To nawet będzie więcej, tylko tu ma być ten projekt, więc w sumie dwanaście. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Git. Pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobrze, bo tu mam jeszcze troszeczkę przestrzeni. Git. Także praktycznie ustawiłem to w takim miejscu, jakim bym chciał. Nawet ustawimy to troszeczkę bardziej tutaj, o te dwie kratki dalej. Kopuła z kwiatami. Dobra. Także w tym miejscu to będzie się znajdowało. Będzie to takie centrum. Ten projekt bardzo możliwe, że przesuniemy bardziej tutaj, tą fontannę, na przykład gdzieś tutaj w rogu. Tam, tak jak mówiłem, będzie ta skrzynia, zresztą tam oznaczałem. Tu jeszcze na pewno jakiś projekt jeden powstanie. No i ścieżki będzie trzeba porobić i tak dalej. No dużo jest roboty, ale tak naprawdę no nie ma problemu. Ja i da radę, kurde, ja mam tyle jeszcze odcinków do nagrania, że zapełnię na pewno to wszystko, nie? Jakby nie ma problemu, totalnie, totalnie, mówię wam, ten ogródek będzie odpicowany, nie? Dobra, mordki, kończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. To był czterysta ósmy odcinek z e, singla i chyba ósmy w sumie odcinek właśnie z maratonu, bo od czterysetnego się dziś zaczęło. E, także bardzo dziękuję za oglądanie, moi drodzy. Do następnego. Trzymajcie się i papatki. Hej, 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 hej!